Naszych absolwentów, którzy od września idą do szkoły, nie jak twierdzą, że już idą od lipca. Zapraszam, wiem, że się nie ma. Zapraszam tutaj może, no może na dywan zapraszam, proszę. Wszyscy, którzy idą do szkoły do pierwszej klasy, kiedy?
We wrześniu.
No właśnie, chodźcie, zapraszam.
Gosia. Gosia, Hania.
Nie, nie podpowiadaj ciociu Kasiu. Zobaczymy, czy się nam jeszcze tu ktoś więcej pojawi. Chodźcie, tak. Może tak, żeby dobrze było. Może tak. Stańcie sobie w takiej kolejce. Dobrze, ja będę sobie tu... Muszę w takim razie do Gosi się dostać. Mamy taką tradycję, że e, od razu tutaj powiem. Z wszystkich lat przedszkola montuje się takie fotoksiążki pamiątkowe od malucha do starszaka. Dziękujemy pani Kasi, która te fotoksiążki dla Was przygotowała. To jest bardzo, bardzo dużo pracy, bo muszą być ostre zdjęcia i żeby ta książka po prostu miała, żeby była ładna, żeby była dla Was pamiątką. I może nie przedłużając, proszę, Małgorzata, wspomnienia Twoje z przedszkola i sukcesów w szkole. Tak. Muszę, muszę przesunąć, bo dlatego. O, nasza Hanusia. Proszę, Haniu. Dla Ciebie. Trzecia Kasia będzie dawać tam dyplomik. Może ja y, muszę tak, bo muszę przestawić, bo nie wiedziałam, jak się mi ustawicie, wiecie? Nikodem. Czy ja cię... O, ja cię nie poznałam po prostu. Popatrz się, pamiętasz takie?
Tak, pamiętam i to z wielką
Z wielką co?
przyjemnością.
No to ale poczekaj. Z wielką przyjemnością.
Z, z, to było w balu.
Balu? Nikodemowi życzę tak szczególnie sukcesu, ponieważ rzadko się zdarza w sensie dziecko, które już jest w tym wieku takie yy, chłonne na wiedzę. My tutaj sobie robimy quizy, mamy taką szklaną kulę, tam mamy wszystkie pytania z zakresu planet, kontynentów, flag i tak dalej. Także ja nawet w komórce muszę sprawdzać, czy on mnie nie yy, wkręca. Także szczególnie życzę Ci dużo sukcesów. Dobrze?
Dobrze.
No. Rafałka tutaj zaraz też znajdę, bo też pewnie... No Rafałek też przebrany. Rafałku, patrz, jak cię miałam poznać?
Dużo sukcesów w konkursach recytatorskich, bo też jesteś takim już małym aktorem. E, idźcie tam, ciocia wam da dyplomiki. Juleczkę poznam, proszę. Julcia. Wszystkiego najlepszego. E, Antoniego poznałam. Antoni, proszę, pamiątka występów i samych sukcesów w szkole. Maciusia, proszę. Maciuś, masz takie wspomnienia na wesoło, takie y, z zabaw na okładce. Wszystkiego najlepszego. Filipek, dla ciebie wspomnień czar z, z życzeniami powodzenia w szkole i samych szóstek, i z zachowania też, i z, i z wszystkich przedmiotów.
I iglo.
Ilia, proszę, dla ciebie. Yy, tobie też życzymy wszystkiego najlepszego, powodzenia w nowej szkole wśród nowych koleżanek. Macie wszystko?
Tak?
Dyplom. Ciocia Kasia wam rozda dyplomik.
Ja jeszcze dla Was tutaj serduszka mam dyplomy, bo już jesteście teraz absolwentami przedszkola. Dyplomy pamiątkowe i pamiątkowe medale. Żegnamy przedszkole. Gosieńka, gratulacje dla Ciebie, ale będziecie dzisiaj obładowani, a jeszcze ciocia Kasia dla Was ma niespodzianki od skrzacików. Proszę bardzo, możecie schować do, do książeczki. Anusia, dla Ciebie, kochanie, czekaj, jeszcze medal.
Rafał.
O, proszę. Nikoś, już nie mogłeś się doczekać, pooglądać?
Na razie czerwony sobie.
Proszę, dla Ciebie gratulacje. Ja Wam już dzisiaj gratulowałam tyle razy, że <laughs> zajęty. Zaplątałam się. Mm.
Dawaj dyplomy, a ja się tu rozdziergam może.
Rafałek, proszę, dla Ciebie. Gratulacje. Samych piątek, szóstek Wam wszystkim życzę w szkole. Proszę dla Ciebie.
Proszę.
Yy, Julcia, nie podginaj się, gratulacje jeszcze raz.
Okładek, dobrze? Tych karteczek.
Proszę.
Proszę, Rafał.
Mm, Antoś, gratulacje.
Troszeczkę, bo znowu się plątało.
Proszę. Maciuś.
No, proszę. Antoś, radzisz sobie? Bo masz tyle statuetki, wszystko, nie ma... Włóż sobie dyplomik do książki, a ja ci tu jeszcze dam.
Gdzieś już ci schowałam.
Spokojnie dasz radę, no proszę, to jest człowieku i bierze podoła.
O, gratulacje, nie masz już nawet, kochanie, rąk.
Tak? Maciuś, proszę.
Ciocię Kasię poprosimy teraz.
Tak?
Idźcie jeszcze raz, trzeci raz do kolejki.
No. Proszę.
A to y, chyba z tego, tak mi się wydaje, ale nie wiem z którego. Czy to jest y, od tych medali? Tak?
Nie.
Aha, na wstążki. Komuś odleciało.
Filipowi.
Filipowi, no. I ja proszę. Sukcesów, samych sukcesów.
Dobra, to już koniec.
A Gosia ma już. A, bo to jest, y, to jest Zosi.
To teraz ja od trzeci.
Dlatego ja się...
Uwaga, każdy dostaje zakładkę do książki, ołówek, który się przyda i coś słodkiego. Gosiu, gratuluję, kochanie, proszę bardzo. Ancia, Ancia, gratulacje, kochanie, proszę bardzo. Gratuluję, proszę bardzo. Rafał, gratulacje. Proszę bardzo. Julcia, gratulacje. Proszę bardzo. A już Antoś?
Dobrze. Moi drodzy, to teraz Was tylko poproszę.
Żeby dali rodzicom.
Tak, dacie rodzicom. Rodzice Wam popilnują chwileczkę prezenciki, dobrze?
Gratuluję. Proszę bardzo.
Gosia.